Rosyjski dron uderzył w dom mieszkalny na Lubelszczyźnie. No i na wykopie nie wiadomo skąd znalazły się zdjęcia z tego domu. I jest święty obrazek. Trochę taka podróż w czasie do dzieciństwa, ale dziura w suficie jest konkret. Dokładnie, święty obrazek na ścianie uratował życie. No, wydaje mi się, że taki dom szkieletowy by chuj szczelił. Maryjka czuwa oczywiście, jakby nie ona, to wszyscy by zginęli. Ciekawe, czy ubezpieczalnia wyłącza działania wojenne. Na pewno wyłącza, to chyba standard. Uderzające podobieństwo. Na pewno, na pewno. Że ludzie tak mieszkają w dwudziestym pierwszym wieku. To co, nie wolno w dwudziestym pierwszym wieku mieć starych mebli? I cyk, odmowa wypłaty ubezpieczenia. No tak. I to jest złoto. Nie wiem, jak ktoś na to wpadł, ale to jest złoto. Gość chyba mnie przekonał do wymiany mebli. No, mniejsze szanse niż na wygranie w lotto. No schludnie, schludnie, definitywnie schludnie.